Witajcie! W dzisiejszym filmiku wam pokażę krótką prezentację pralki Bosch. Tutaj już jest pralka. Pralka, tak jak już widzicie, pralka już stoi.
A mieszkam dwieście czterdzieści.
To jest model pralki z wyświetlaczem.
Moim, moim wskaźnikiem jest licznik.
I tu jest pralka z firmy Bosch
A ja, a ja tego nie, nie robię, bo mam krótki bieg, więc
Vario Perfect.
jak robię pełna,
Tak jak już tutaj widzicie, oczywiście jeżeli chodzi o szufladkę, to tak widzicie, to tutaj jest szufladka. Jeżeli macie oznaczenie tutaj, em, tutaj wysypujemy proszek e, do prania wstępnego, tu jest miejsce na płyn, a tutaj do, do prania zasadniczego. Jak tak wygląda, oczywiście to jest pokrętło do programatora, przycisk start, pauza. I, i ta pralka jest już po, i ta pralka jest już pięć lat. Od pięciu lat jest posiadana tutaj u nas w domu ta pralka. I ta pralka ma ładowność siedem kilogramów. To jest bęben. Tutaj za ten uchwyt otwieramy lub zamykamy drzwi. Otwieramy lub zamykamy drzwi też.
No i teraz to się alarm
I uwaga, włączamy. Pierwszy program to jest program bawełna. Czas prania dwie godziny czterdzieści jeden minut. Wirowanie tysiąc obrotów. Temperatura maksymalna sześćdziesiąt stopni. I tutaj wszystko się samo ustawia. Wszystko się ustawia samo. Tutaj możemy też zmienić obroty i też oczywiście zmienić temperaturę tak jak sobie chcemy. Na przykład czterdzieści stopni, trzydzieści, dwadzieścia stopni, zimna woda. I tu jest, i tu jest maksymalna temperatura dziewięćdziesiąt stopni i ta temperatura jest dostępna tylko na tym programie. Na innych programach nie jest, ale ja sobie dostawię domyślnie. I teraz tutaj jest em, wirowanie. Można regulować do tysiąca obrotów. Patrzcie, tysiąc, dziewięćset, osiemset, sześćset, czterysta. I, i tutaj, i tutaj jest taka funkcja. Zatrzymanie wody w pralce, czyli że inaczej jak, jak pralka, I, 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 potem, i potem pralka po wirowaniu wodę nie wypuści i możemy sobie wypłukać za to kolejne rzeczy. O, i tutaj już jest e, tysiąc obrotów i teraz tutaj mamy, jeżeli chodzi o funkcję Time Perfect. Czy zadziała na tym programie? Oczywiście, że zadziała. I, i w dodatku skraca nam czas prania. Następną funkcją, je, funkcją jest Eco Perfect. Czy zadziała na tym programie? Tak, oczywiście, że zadziała i wydłuża tym razem czas prania. Kolejna funkcja to jest ochrona przed zagnieceniami, czyli tak, czyli tak inaczej mniej zagnieceń. Czy zadziała na tym programie? Oczywiście, że zadziała. I zaraz nam tutaj spadają obroty. I też trochę skróci czas prania. I, i następna funkcja to jest woda plus, czyli że inaczej moż-, możemy sobie dodać płukanie. Czy zadziała na tym programie? Oczywiście, że zadziała. I też wydłuża nam czas prania. Dobrze. To następnym programem jest bawełna plus pranie wstępne. I, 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 i czas prania trzy godziny siedem minut. I Wam tutaj pokażę, jaka jest regulacja temperatury. sześćdziesiąt stopni, czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia, zimna woda. O, nawet dziewięćdziesiąt stopni jest dostępne, nawet nie wiedziałem. Jest też domyślnie sześćdziesiąt stopni. Czy jakieś tutaj funkcje z tej zadziałają? Zadziała Time Perfect? A czy zadziała Eco Perfect? Też zadziała. I, i czas się wydłużył. Do czterech godzin prania jest maksymalnie. Sprawdzimy to. Też oczywiście wydłuża nam się czas prania, gdy jest ochrona przed zagnieceniami. I teraz woda plus. Też zadziała. I, i wirowanie też mamy zakres. Ja już tego nie będę pokazywał, bo już widzieliście na poprzednim programie. Następnym programem są syntetyki. I czas prania godzina trzydzieści siedem minut. E, I tutaj, i tutaj też już e, sprawdzamy, czy są jakieś funkcje tutaj dostępne. Time Perfect. Też oczywiście, że zadziała. Też nam skraca czas prania. Eco Perfect. Wydłuża nam też czas prania.
Ochrona przed zagnieceniami też nam trochę skraca czas prania i również obroty wirowania. Czy woda plus nam zadziała? Tak, pewnie, że nam zadziała. Też trochę wydłuża czas prania. Następnym programem są syntetyki plus pranie wstępne i czas prania dwie godziny, dwie godziny trzy. E, czy też zadziała któryś? E, tutaj zobaczymy. E, Time Perfect zadziała, też oczywiście skróci nam czas prania. Eco Perfect no nam wydłu-, wydłuży czas prania. I teraz tak, ochrona przed zagnieceniami. Skra-, też, też nam troszkę skróciła czas, ale też nam też I tutaj mamy sześćset obrotów i woda plus też nam, też nam wydłuży. I następnym programem jest mix, mix, czyli, czyli inaczej mieszane. I zobaczymy, czy oczywiście też działa też któryś z tych programów. I sprawdzimy jeszcze też przy okazji, czy, te, czy, czy jest możliwość ustawienia temperatury dziewięćdziesiąt stopni. Nie, nie ma. I ten program nie, i ten program nie pozwoli ustawić temperatury ani sześćdziesięciu stopni, ani dziewięćdziesięciu stopni. I temperatura czterdzieści stopni to jest maksymalna temperatura. Czy zadziała Time Perfect? Zadziała, skraca nam też czas prania. A Eco Perfect nam wydłuża czas prania. Teraz ochrona przed zagnieceniami. Też nam oczywiście, też nam skra-, też nam skraca o, o minutę domyślnego czasu, to znaczy wydłuża o minutę woda plus jest dostępna i też nam też znacznie wydłuża czas prania. Następnym programem są, jest, następnym program jest taki delikatne i jeszcze jest też jedwab. I tutaj mamy temperaturę trzydzieści stopni, trzydzieści stopni, em, sześćset obrotów, bo samo się tutaj ustawia. Sprawdzimy, jaka jest regul-, regulacja obrotów. sześćset, czterysta i, i tutaj zimna woda, to znaczy nie, że zimna woda, tylko zatrzymanie wody. osiemset, I, i ten program nie pozwoli ustawić nam ani dziewięćset obrotów, ani, ani tysiąc obrotów. Bo to jest pranie delikatne. Dobrze, jedziemy dalej. I dalej jest program
Ej, a wy tak zimno, tak.
wełna. I jak tutaj, e, jak domyślny czas prania to czterdzieści minut. Czy któryś z tych efektów zadziała? Sprawdzimy Time Perfect. Nie, Time Perfect nie zadziała. A Eco Perfect? Też nie zadziała. A ochrona przed zagnieceniami? Też nie zadziała. A woda plus? Też nie zadziała. Następny program to jest płukanie, wirowanie. I tutaj też macie na przykład na samym początku się wam pojawia dwanaście minut i to jest i to jest wirowanie się, jakbyście chcieli wywirować. I dalej tutaj jest ee, czy Time Perfect zadziała? Nie, na tym programie nie działa. Eco Perfect tak samo. O, i ochrona przed zagnieceniami zadziała na tym programie. Ehm, a woda plus też zadziała, bo można zrobić sobie też płukanie. Płukanie tak razem z wirowaniem. I następny program to jest odpompowanie, ale, ale już tutaj nie będę opowiadał, bo to jest taki program na odpompowanie wody. To, to jest taki program, w którym, w którym jeżeli zauważycie, że jest woda w pralce, to od razu ustawiacie ten program, odpompowanie i pralka wtedy odpompowuje wodę i się skończy pranie. I to, i ten program trwa minutę. I, i, i tutaj tego, i nie będę tutaj tego programu opowiadał, bo nie ma sensu opowiadać. Następny program to jest super krótki, piętnaście minut. To jest też tutaj. I teraz jest tutaj Time Perfect. Czy zadziała? Nie, Time Perfect nie zadziała. A Eco Perfect? Też nie zadziała. A ochrona przed zagnieceniami? Też nie zadziała. A Woda Plus? Też nie zadziała. I następny program jest antyalergia. I czas prania dwie godziny trzydzieści jeden minut. Czy zadziała Time Perfect? Sprawdzimy to. Działa, też nam skraca czas prania.
A teraz Eco Perfect. Też zadziała i też nam wydłuża czas prania. Ochrona przed zagnieceniami. E, też i, i tutaj czasu, czas się nie skrócił, tylko obroty nam spadły do ośmiuset obrotów. I teraz woda plus. Też oczywiście zadziała i też wydłuża nam czas prania. Następny program to jest sport. Sport. Sport łamany na fitness. I teraz sprawdzimy, jakie są temperatury. trzydzieści stopni, dwadzieścia, zimna, czterdzieści stopni i trzydzieści. Czy tak jak było w programie mieszanym. I jeszcze tutaj sprawdzamy, czy Time Perfect zadziała. Zadziała. Eco Perfect też zadziała. A ochrona przed zagnieceniami? Oczywiście, że zadziała. A woda plus? Też nam zadziała i też, wy-, i też tutaj wydłuża nam czas prania. E, I teraz jest kolejny program. Koszule łamane jeszcze też ukośnik bluzki. I tutaj jest czas prania godzina i pięć minut. I też tutaj też sprawdzamy, czy Time Perfect zadziała. Zadziała. Też nam skróci czas prania. Eco Perfect też nam zadziała. Też wydłuży nam czas prania. Czy ochrona przed zagnieceniami działa? Oczywiście, że działa i nam wydłuża czas prania i również zmniejsza nam obroty na czterysta. I woda plus. Eee, woda plus też zadziała. I kolejny program to jest tak. Pierze e, i, i ukośnik puch. I ten program trwa godzinę, godzinę i trzydzieści osiem minut. E, I sprawdzamy, czy działa Time Perfect. Działa. A zobaczymy, czy, czy dwa naraz będą działać. Nie. Dwa naraz nie, nie działa. I teraz ochrona przed zagnieceniami. Nie zadziała na tym programie niestety. A woda plus też zadziała. I kolejny program to jest Jeans. Czyli program taki jak Jeans. I tutaj sprawdzamy, czy tutaj też, czy Time Perfect zadziała.
Zadziała. Też nam skraca czas prania. Jak w każdym programie. Czy Eco Perfect zadziała? Też zadziała i też nam wydłuża czas prania. Czy zadziała ochrona przed zagnieceniami? Oczywiście, że też, oczywiście, że zadziała. A woda plus? Też zadziała. I sprawdzamy teraz temperaturę. trzydzieści stopni, dwadzieścia stopni i zimna woda. I maksymalna też jest czterdzieści. I oczywiście zapomniałem też jeszcze dodać, i wam teraz to powiem, że jest też taka funkcja koniec za. Czyli, że inaczej wy możecie, czyli że inaczej wy możecie sobie zaplanować, kiedy, kiedy ma się na przykład pranie skończyć. I pralka wtedy się uruchomi i zacznie pracować, zacznie prać i na tym danym czasie się pranie skończy. Jeszcze sprawdzimy regulację obrotów. osiemset obrotów, sześćset, czterysta i zatrzymanie wody w pralce. I tysiąc jest maksymalnie. Też jest tysiąc maksymalnie. I już wyłączamy pralkę. I to już byłoby na tyle w dzisiejszym filmiku. I, i, pamię-, i, i pamiętajcie też, yy, yy, że, pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału i że oglądacie moje filmiki też, które mam, wam przesyłam i mam taką nadzieję, że oglądacie te filmiki. E, i, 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 to, i to tyle w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia!